Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Ciągle i wciąż zadajecie mi pytania, żeby powiedzieć parę rzeczy o wykańczaniu, jakie lakiery, jakich najlepsze stosować, jakich najlepiej produktów właśnie stosować, jakich błędów unikać. Postaram się wszystko to jakoś tam ogarnąć szybko w miarę, ale nie tu, bo muszę jechać na lakiernię, bo wczoraj prysnęliśmy podkład i oni tam dzisiaj skafują, znaczy no szlifują po pierwszym podkładzie i muszę zobaczyć, jak to tam wygląda i postaram się Wam coś tam nagrać, jak oni pójdą na lunch i powiedzieć parę rzeczy. Jestem w lakierni. Położony jest pierwszy, pierwszy podkład i miałem powiedzieć trochę o lakierowaniu, ale niestety muszę jechać na robotę, także po, pokażę Wam tylko moment, bo tutaj widzę, że po pierwszym, po pierwszym kołcie, czyli po pierwszej warstwie niektóre wychodziły gwoździe, gdzie były bite i jak to uzupełnić, a o malowaniu i o produktach odpowiem na pytania, które mi zadajecie no, kiedy indziej. Szybki trik. Jeżeli się nie podobija, czy to gwoździ, czy czegokolwiek, nie wiem, czy to będzie widać tu w tym miejscu. Prawie że tego nie widać, ale jeżeli się weźmie takim czymś, jak Wam pokazywałem, i to się tafnie, to się wszystko w cholerę pokaże. Na białym to będzie zawsze widoczne. To będzie zawsze widoczne i trzeba to dobić i wypełnić kredką. Z jedną ręką, tak, tutaj dobiłem. Miałem taki dobijak byle jaki, bo tu nie mam swojego sprzętu. Zobaczyłem, przyjechałem zobaczyć, jakim to idzie. Teraz tak, tu jest wy... Gdzie to kurde? Tu jest wypełniacz i teraz po prostu muszę to wypełnić. Ach, tam jedną ręką to. No widać to. Wypełniłem. Wypełniłem to kredką. Muszę patrzeć nie przez kamerę, bo nie, nie widzę w obiektywie. I teraz to wyskrobać. Tu jest zerwane, to nie jest, to nie jest żadna dziura. I tu jest teraz, o tu, to wypełnienie. Eee, Jeszcze raz muszę to zrobić, bo jeszcze nie jest perfekcyjnie równo. Tu wypełniłem to, to tylko wygląda, że jest nierówno, jest teraz perfekcyjnie równo. I tu obok gdzieś był jakiś, tu chyba, ale już nawet tego nie widać. Jeżeli tego się nie zrobi, zawsze to się pokaże. Najlepiej jest to zrobić teraz, będzie druga warstwa podkładu kładziona, także położę się drugą warstwę, wyszlifuję, wtedy będzie perfekt. Lepiej widać, więc dobiłem to. Teraz wypełnię i potem wy, wyskrobię to na równo żyletko i potem na koniec trzeba przejechać papierem ściernym, żeby to było równo. Nie można brać włókniną ścierną, dlatego że włóknina się ugnie i zrobi wam, wybierze wam to wypełnienie i będzie to widoczne po e, ostatecznym, e, e, po ostatecznej warstwie. Natomiast jeżeli to się wyrówna tym równo albo kostką, będzie idealnie. Tu w dużym powiększeniu gdzieś to tu powinno być widać. Nie wiem, czy to widzicie, ale mówię, przejechałem tym i to będzie, będzie idealnie równo po pomalowaniu następną warstwą i po wyszlifowaniu. Nigdy nie używać na wy-, po wypełnienia, na szlifowanie wypełnienia włókniny ściernej. Tu na desce wyszło właśnie po primerze, czyli po podkładzie pierwszej warstwy, pęknięcie jakieś. Tak samo. Tym się wypełni, tym się tak na zero przejedzie, papierem ściernym się wyszlifuje, nie będzie śladu. Ale ważne jest, żeby to po pierwszym podkładzie. To był długi dzień, nie zdążyłem wrócić, miałem emergency na robocie, bo trzeba było tam zrobić jedną rzecz, bo blaty przywozili, a oczywiście architekt zapomniał powiedzieć nam wcześniej, także zeszło się, dlatego nawet nie mam ze sobą tej listy, którą miałem, które te pytania zadajecie, więc może nie będę pamiętał na wszystkie, ale postaram się coś zrobić, dlatego że nie wiem, kiedy się zbiorę, bo po prostu jestem zarobiony. Więc tak, <clears throat> pamiętam, że zadawaliście mi najczęściej pytanie, jakie produkty są najlepsze do wykańczania. Powiem Wam tak.
Przez ostatnie dwadzieścia pięć lat na pewno, co, co jakaś ekipa rządząca wejdzie tu w Stanach, to wprowadza swoje regulacje. I te lakiery, które były dwadzieścia pięć trzydzieści lat temu, twardość ich w porównaniu z tymi, co są teraz, to jest po prostu śmiech na sali. To jest po prostu śmiech. To jest tak, jak wszystko jest zaprojektowane, że ma się rozpierdzielić i trzeba na nowo. Farby też. Producenci chcą sprzedać, bo dali łapówkę politykom, żeby tak było. I cokolwiek nie pomalujesz, zrobisz cudo mebel, on za pięć lat nadaje się do odnowienia, bo po prostu to się e, tak jest zaprojektowane, jak od samochodu przez żarówki, że ma się rozpierdzielić i koniec. I to mnie strasznie <clears throat> wkurza, ale dobrze, że mam z górki, tak już nie będę tego oglądał, bo strasznie mnie to burzy, dlatego że nieważne jak piękny mebel zrobisz, to za pięć lat on wygląda jak postarzany. Zwłaszcza jak masz małe dzieci albo psa. Także walczy się tym, co jest, dlatego że po prostu e, kiedyś mówiłem, najbardziej lubiłem nitrocelulozowe, dlatego że nie trzeba było drugiej i trzeciej warstwy i kolejnej szlifować między sobą, jak nie było brudu i nic nie powstawało, dlatego że każda kolejna warstwa rozpuszczała poprzednią i to się łączyło w taki monolit i to było ok. Teraz po każdej warstwie, czy to podkładu, czy to lakieru, trzeba to przeskafować, czyli przeszlifować dwieście czterdzieści albo dwieście osiemdziesiąt, nieraz trzysta dwadzieścia, w zależności na jaki e, połysk to idzie, i szlifować na się i położyć następny coat i znowu to szlifować, czyli tego szlifowania to jest po kokardy. E, no ale nic nie mogę na to poradzić, po prostu mówię, no walczy się tym, czym, co jest. To jeżeli chodzi o lakiery, także ja mam bardzo, bardzo złe e, doświadczenia, e, bo mam porównanie sprzed trzydziestu lat produkty i teraz. To teraz po prostu to jest śmiech. No, jedyne co e, niektórzy do domu jak sobie robią, to stosują lakiery samochodowe. Jest to <clears throat> w większości krajów nie, pewnie, że podejrzewam, że nawet nielegalnie, ale jak ktoś robi dla siebie, to może sobie zrobić, ale niestety jak zrobić dla klienta, to wyjdzie, no to nie bardzo to jest przyjemne, potem można posiedzieć za to, także ja stosuję e, lakiery i podkłady chemoutwardzalne, dlatego że one najszybciej e, mi się wiążą i kolory robią mi na zamówienie, już kolorów farb nie, nie bawię się od lat, nie dorabiam. E, Jest taka duża firma właśnie Sherwin Williams, e, a to jest vinyl sealer, czyli podkład winylowy. Bardzo on ma w sobie W sobie ma, jak to się nazywa, talk, dlatego jest to niesamowicie przyjemnie, łatwo szlifować i szybko schnie. I do tego kolory też robią jak potrzeba podkład, bo wiadomo, że jeżeli się robi załóżmy mebel na, na czarno, a da się podkład biały, to potem przy szlifowaniu to wychodzi i wychodzi i wychodzi. Kto robił, to wie. Dlatego dobrze jest prysnąć podkład też ciemny, no niekoniecznie czarny, ale jak się uda zrobić czarny, to też dobrze, jeżeli idzie potem na wierzch czarny. Druga sprawa, jeżeli robi się na przykład takie bardzo burgundowe, czyli wiśniowe, nasycone e, farby, to przy podkładzie białym ta farba w ogóle inaczej wygląda nawet po trzech warstwach. Natomiast po czarnym czy bardzo ciemnym podkładzie, to po dwóch warstwach ona daje takie nasycenie, że mucha nie siada. To tak z doświadczenia. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o farby i lakiery. Tej samej firmy stosuję Convernish Varnish, czyli lakier z katalizatorem, no tak to można powiedzieć. Jeżeli i z tego, z tego to samo stosuję farby i lakiery, dlatego że metodą prób i błędów akurat jak trafiłem na produkt, który jest w miarę jeszcze do zaakceptowania, no to się go trzymam, co będę wyważał otwarte drzwi. Eee, czym wypełniać? Wypełniaczy jest tyle do drewna i najróżniejszych. Teraz macie te nowe szuwaksy rozgrzewane na gorąco, to jak komu co pasuje, to nie ma znaczenia. Natomiast ja lubię epoxy stick, no to jest, pokazywałem w którymś odcinku, to jest po prostu taka, taka plastelina, ona w środku, na zewnątrz, w środku ma utwardzacz, kroi to się jak, jak kluskę yy, i po prostu yy, ugniata jak plastelinę. Problem jest taki, że to się nie daje bejcować, dlatego od razu z kolorami. No pod farbę to nie ma znaczenia, ale pod bejce to jest problem. Pod farbę szybko, szybko, jak trzeba coś małego uzupełnić, pokazywałem Wam. Tu mam wybrane, to jest od lat, to są woski takie twarde. One, jak się rozgrzeje, dużo łatwiej się je używa, jak jest ciepłe, po prostu tym się wypełnia. Żyletko, żyletko się wyrównuje. Po woskach i po miękkich wypełniaczach do drewna pamiętać jedną rzecz. Nie używać Scotch Brite'a, znaczy to się u nas nazywa Scotch Brite i wszyscy na to mówią Scotch Brite, pomimo tego, że to jest e, abrasive, e, e, prawidłowo to się nazywa e, abrasive foam, ale to jest Scotch Brite i są różne kolory w zależności od grubości. Mi akurat ten najbardziej pasuje, ale jak się wypełni takim Kolorem, znaczy takim e, woskiem, to nigdy przenigdy nie używać Scotch Brite'a, czyli włókniny ściernej, albo nawet po miękkim wypełniaczu do drewna. Nigdy tego nie używać, dlatego że to jest tak jak memory foam, materac, że to się ugniecie tam, gdzie jest mniej, wejdzie i potem to, tym wybierzecie wypełnienie. Trzeba to normalnie, najprościej to jest na, na sklejce kawałek papieru ściernego, albo my mamy coś takiego, że tu się po prostu to pociąga, tu jest papier, <clears throat> on się tu przykleja, bo on ma taki papier i tym się jedzie i wtedy to nam ładnie zetnie, a nie weźmie do środka. Dlatego, że zadawali mi ludzie pytania, że dlaczego wszystkie wypełnienia potem po polakierowaniu widać. No jeżeli używasz włókniny ściernej, to oczywiście, że będzie widać, dlatego że po prostu ona się układa i gdzie jest mniej więcej, to gdzie jest wypełnienie, po prostu ona to wybierze i gdzie był dołek, będzie dołek. Dlatego, żeby to ściąć na równo, to trzeba jakiś taki siuwak na, na czymś, co jest po prostu twarde, żeby to wyrównało. Eee, co jeszcze? W zasadzie to mówię, no malowanie i wykańczanie to jest temat rzeka, nie da się tego nauczyć nawet w dwugodzinnym filmie, dlatego że to po prostu raz, że to się zmienia cały czas i żeby być na, na bieżąco, to trzeba po prostu śledzić to na bieżąco, bo mówię, coraz to nowe regulacje wchodzą, producenci muszą robić dobrą minę do złej gry i udawać, że ten produkt nowy to jest lepszy, chociaż czasami to jest gówno prawda, on jest dużo gorszy, ale jest nowa regulacja i trzeba to jakoś sprzedać i jakoś trzeba utrzymać się na rynku. Także takie jest moje zdanie odnośnie yy, wykańczania. Jak byłem na lakierni, to pokazałem Wam właśnie, że po pierwszym podkładzie przeważnie wypełniamy tymi woskami, dlatego że jest najszybciej, po prostu woskiem się wy, wy, wypełni, natychmiast zetrzesz to e, tą żyletką i potem ważne, po żyletce jest za gładkie, trzeba tym przejechać papierem ściernym dwieście czterdzieści, żeby potem podkład się dobrze przyjął jeszcze raz, bo, bo jak po samej żyletce to jest tak gładkie jak szkło, że ten podkład się słabo trzyma.
No i, i w zasadzie to tyle. Jeżeli chodzi o wypełniacze takie do drewna, to one dwadzieścia cztery godziny dajemy im wys-, wyschnąć i potem się szlifuje i pojechał. Jeżeli trzeba szybko coś zrobić i do, idzie to pod farbę, bo jakiś tam się wypadek zdarzył, że coś upadło i trzeba jakiś tam róg na, naprawić, czy ktoś czymś uderzył, no to jest dwie możliwości. Epoxy stick działa szybko, a tańsze jest po prostu do, szpachla samochodowa z utwardzaczem. Jak po farbę idzie, to nie ma problemu. To jest najtańsze i najszybsze. Za pięć minut już to szlifujecie i, i można to w podkład kłaść. Ech. Może w końcu, kurde, przed północą któregoś dnia do domu dotrę, także yy, ja wiem, że to może nie był porywający odcinek, ale to był dla mnie ciężki dzień. Także mówię, lakiery to nie powiem Wam, jakie są najlepsze, bo nie wiem teraz, jakie są najlepsze. W każdym kraju macie inne regulacje i to ciągle się zmienia, także po prostu najlepiej to jest na forach popytać, kto czego używa i jaką ma opinię. Tylko nie, że użył i dzisiaj i jutro go spytać, tylko jak używa czegoś miesiąc czy dwa, żeby zobaczyć, jak to się e, zachowuje po miesiącach czy nawet po latach. Zapraszam na mediapartner dwadzieścia cztery kropka p l, żeby nabyć tam moje książki. Jak się podobało, dajcie lajka, udostępnijcie, bo może komuś to się przydać. Miłego dnia i niech moc będzie z Wami.